Cześć, ja nazywam się Marcin i razem z moimi koleżankami prowadzę kanał P M M Talks. Tym razem spotykamy się z bardzo ciekawym gościem, jednym z instruktorów niesamowitego kursu, kursu opatentowanego przez Polską Misję Medyczną, kursu T cztery. Rozwiniemy te T cztery, ale najpierw chciałbym przedstawić gościa. Moim gościem jest Tomasz Sanak. Cześć.
Cześć, cześć, witaj e, serdecznie, witam Was bardzo serdecznie.
Chciałbym Cię od razu rzucić na głęboką wodę, to znaczy niedawno skończyła się, skończyły się wybory i chciałbym Cię prosić o takie krótkie, malutkie, trzydziestosekundowe expose.
Mhm.
To znaczy myślę, że oglądają nas osoby, które chcą wziąć udział w kursie T cztery, w kursie z medycyny ekstremalnej i chcą wiedzieć, kim są instruktorzy tego kursu, więc poproszę Cię o takie trzydzieści sekund do kamery.
Mhm. Mhm.
Kamera jest Twoja. Kim jesteś?
Bardzo Ci dziękuję za to wprowadzenie. Trochę czuję się onieśmielony. E, no więc mam na imię e, Tomek, na nazwisko Sanak. Na co dzień e, pracuję w Zakładzie Medycyny Katastrof i Pomocy Doraźnej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Od czasu do czasu, a nawet częściej zdarza mi się dyżurować w krakowskim pogotowiu ratunkowym. A w swojej historii, czy jak gdyby na swoim koncie mam udział w misjach polskich kontyngentów wojskowych w Afganistanie. Mam także na swoim koncie, jako doświadczenie, którym się zawsze chwalę, zabezpieczenie medyczne ekspedycji wzdłuż i trochę wszerz Afryki.
Hmm. Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja dla kursu, bo od kogo się uczyć, jeśli nie od kogoś, kto z medycyną ekstremalną miał już tak dużo w życiu do czynienia w praktyce. A teraz wróćmy do, do kursu. Mam takie pytanie, bo ten kurs odbywa się w dwóch formach. Jedna forma szersza, jak się domyślam, to jest forma dla medyków, czyli osób, którzy, osób z wykształceniem medycznym, którzy pewnie chcą wyjeżdżać w jakieś miejsca ekstremalne.
Mhm. Mhm. Mhm.
A druga forma, w jakiej organizowany jest ten kurs, to forma dla podróżników.
Mhm.
Czym te dwie formy się różnią?
Kurs, który jest dedykowany dla osób niezwiązanych z medycyną, zawiera treści programowe, ale przede wszystkim e, uczy nas w sposób praktyczny, jako, jako niemedyk czy świadek danego zdarzenia, nagłego zagrożenia zdrowotnego, poradzić sobie właśnie w warunkach e, e, wilderness medicine, czyli takiej medycyny e, głuszy.
Mhm. A powiedzmy tak, tak wprost, czyli osoba, która nie jest medykiem, a czuje się, że jest podróżnikiem, często znajduje się w miejscach takich, powiedzmy, nietypowych turystycznie i chce się przygotować do tego rodzaju podróży, do sytuacji, które się mogą tam wydarzyć, jakichś krytycznych, to ten kurs jest właśnie dla takiej osoby, jeśli w wersji dla podróżników.
A mhm. I, a czy jak najbardziej tak, tego typu szkolenia, szkolenia medyczne są dedykowane dla tego pierwszego ogniwa łańcucha przeżycia, czyli dla osób niezwiązanych z medycyną, ponieważ Każde nagłe zagrożenie zdrowotne wymaga natychmiastowej, pilnej interwencji i ta natychmiastowa, pilna interwencji, interwencja niejednokrotnie jest realizowana przez osoby niezwiązane z medycyną, tak? Mhm. Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że ty zostajesz w tym momencie ranny, ja jestem twoim kompanem w podróży i to ode mnie jako osoby, która na przykład jest niemedykiem, będzie zależało to, czy kolejne ogniwo łańcucha przeżycia ratownicy medyczni, pielęgniarze.
No, czy udzielisz mi pomocy po prostu?
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, a wróćmy jeszcze do lekarzy, bo czy lekarze, którzy przejdą to szkolenie z medycyny ekstremalnej, uzyskują jakąś wiedzę, która może być im przydatna, no nie tylko w Afryce czy gdzieś tam w Afganistanie, ale na przykład tu na miejscu w Polsce?
E, jasna sprawa. Sytuacja wygląda w ten sposób, że lekarze, którzy wychodzą ze swoich klinik uniwersyteckich czy szpitali w Polsce i udając się w kraje odległe, na pewno nie mają takiej dostępności sprzętu jak w, w swoim kraju czy w swoim miejscu pracy. Na kursie, czy kurs jest jak gdyby tak skonstruowany, ażeby nauczyć medyków radzić sobie w sytuacjach właśnie ograniczonego zasobu sprzętowego.
Mhm.
Tego typu umiejętności także niejednokrotnie przydają się w warunkach polskich. Czyli, czyli, czyli działa, działa to w, w dwie strony, tak?
Niestety.
Czyli wiedza, którą sprzedajemy, czy dajemy, czy którą się wymieniamy, przydatna jest, może okazać się przydatna zarówno w szpitalu, jak i gdzieś właśnie w krajach odległych, ponieważ na wypadek wypadku masowego może się okazać, że tego sprzętu w szpitalu będziemy mieli zdecydowanie mniej, aniżeli normalnie w sytuacji, kiedy, mówiąc w cudzysłowie, obsługujemy pojedynczego pacjenta.
Mhm. Jasne. Bardzo Ci dziękuję za tą krótką rozmowę. Ona ma charakter taki, żeby zaprezentować Ciebie jako jednego z instruktorów, no i przybliżyć trochę kurs T cztery. Dziękuję Ci jeszcze raz i jeszcze do Was, moi drodzy, jeżeli przeszło Wam przez myśl zrobienie sobie kursu z medycyny ekstremalnej, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach, bez względu na to, czy jesteście lekarzami, czy jesteście tylko albo aż podróżnikami, to kurs T cztery jest przeznaczony dla Was. Zapraszam na stronę w w w kropka p m m kropka org kropka p l i tam w odpowiedniej sekcji znajdziecie wszystkie informacje. Dzięki i do zobaczenia.